Hej, z tej strony Unax. Dziś przychodzę do Was z szybkim materiałem na temat szczoteczki sonicznej Oclean S E. Oczywiście serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do wyrażenia swojego zdania na temat szczoteczki właśnie takiego typu. Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Nie chcę, żeby tytuł zabrzmiał jak clickbait, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy ja ją polecam, to odpowiedź brzmi tak. Jest to moje pierwsze spotkanie z szczoteczką, inną niż zwykłą manualną. Nie ukrywam, że długi czas broniłem się przed taką technologią, szczerze mówiąc nie wiem dlaczego. Dalej mam zdanie, że najważniejsza jest technika szczotkowania, ale oczywiście taki sprzęt dużo ułatwia. Ja osobiście zauważyłem, że Oclean była w stanie u mnie usunąć łatwiej i oczywiście więcej osadu nazębnego, dając tym samym większe poczucie czystych zębów. Na początku mycie nią zębów tworzy dziwne uczucie, ale to kwestia kilku umyć, aby się do tego przyzwyczaić. Szczoteczkę używam ponad dwa miesiące. Tym samym film będzie oparty na mojej opinii z użytkowania tego sprzętu w tym czasie, ale oczywiście też postaram się omówić funkcje, jakie ta szczoteczka oferuje oraz pokrótce aplikację. Nie ma kompromisów, jeżeli chodzi o czas, który poświęcam na ustalone czyszczenie. Jest tutaj łatwiej tego dopilnować, tych powiedzmy dwóch i pół, trzech minut, zależnie oczywiście od programu. I tutaj oczywiście odnoszę się do zwykłej szczoteczki manualnej. Przy mechanicznej zdarzało mi się niekoniecznie myć tyle, ile potrzeba, bo czasem po prostu śpieszyłem się i nie kontrolowałem czasu. Przyznaję, mogło to być mniej. Oczywiście bardzo sporadycznie, ale jednak. To na pewno negatywnie wpływa na efekt, bo systematyczność w tym przypadku jest bardzo ważna. Systematyczność i kontrolowanie czasu poświęconego na czyszczenie. A ta szczoteczka dzięki statystykom, jakie posiada, dzięki programom, jakie można wgrać, motywuje nas dwa razy bardziej. A gdy minie ustalony czas na szczotkowanie, Oclean sama się wyłączy. Czyż to nie piękne? Oczywiście żartuję, to tylko szczoteczka. Krótko powiem, co jest w opakowaniu. No jest to oczywiście szczoteczka, końcówka i ładowarka magnetyczna. Nie ma za to żadnego case'a podróżnego. Wiem, że w poprzednich opakowaniach takowe były dołączane. Bateria jest bardzo pojemna i pozwoliła mi na szczotkowanie zębów dwa do trzech razy dziennie przez ponad półtora miesiąca. Ładowałem ją około sześciu godzin. Wyczerpującą się baterię szczoteczka sygnalizowała pulsacyjnym miganiem przycisku podczas szczotkowania, który zmieniał kolor z białego na czerwony. Standardowo świeci się białym, ciągłym światłem. Oczywiście dokładny stan naładowania sprawdzicie w aplikacji, ale o niej nieco później. Początkowo miałem kupić Oclean X lub R, ale spotkałem się z opiniami, że dosyć często w tych modelach dochodzi do różnych awarii, od na przykład szwankowania ekranu czy baterii w wersji X, aż po problemy z zasilaniem w wersji R, więc tę wersję odpuściłem. Szczerze nie chciałem wydawać dużo pieniędzy na pierwszą moją szczoteczkę soniczną, więc tym bardziej nie chciałem tutaj ryzykować. Co prawda z tego co doczytałem, firma Oclean poczuwa się do awaryjności tych egzemplarzy i z opinii użytkowników wynika, że często są w stanie po udokumentowaniu awarii dosłać nowy sprzęt. Tutaj wielkie brawa dla firmy, chociaż nie jest to potwierdzone przeze mnie i oby nie było.
Tak jak wspominałem, ja wolałem sobie tego oszczędzić i wybrałem wersję środkową, czyli S E, z którą ponoć jest najmniej problemów. Może ma mniej bajerów, ale w zupełności mi to wystarcza. Porównałbym ją do takiego Redmi wśród telefonów od Xiaomi. Dobry średniak. Chociaż nie użytkowałem tych wyższych i niższych modeli, więc to moja taka opinia nie poparta niczym w tym przypadku. <laughs> Oczywiście szczoteczka ma certyfikat wodoszczelności, ale często czytałem, że zdarzały się przypadki, gdy użytkownicy skarżyli się na dostanie się wody do środka, pomimo że konstrukcja nie ma żadnych szczelin. No może jedyną jest przestrzeń między korpusem szczoteczki a końcówką. Tutaj trzeba wyrobić sobie nawyk i często czyścić to miejsce, bo lubi tam zalegać zaschnięta pasta. Przy okazji przestrzegę, żebyście nie dociskali tej końcówki, bo możecie ją uszkodzić albo sam sprzęt. A gdy się szczoteczka rozszczelni i woda się tam dostanie, mm, to wiecie, będzie kiepsko. Dlatego też ja wyrobiłem sobie nawyk mycia pod bieżącą wodą, ale jedynie samej końcówki, podczas gdy resztę po prostu czyszczę suchym kawałkiem papieru. Może jestem za bardzo przezorny, no ale już tak mam. Dobra, na chwilę przystopuję z moimi wrażeniami i przejdźmy do dedykowanej aplikacji. Jest ona w pełni spolszczona, ale jest to nowość, bo przez dłuższy czas była w języku angielskim. Można ją bez problemu pobrać ze sklepu Play, jest ona bezpłatna. Nazywa się Oclean. I powiem wam tak szczerze, że przed zakupem myślałem, że będę bardzo często jej używał i często analizował dane, które będzie dostarczała. A tak nie jest. Ustawiłem program, może gdzieś tam na początku bawiłem się więcej w ustawianie swoich i praktycznie teraz o tym zapomniałem. No dobra, ale wracając. Po włączeniu apka wołała o aktualizację, ale ja się z nią wstrzymałem, bo czytałem, że niektóre wcześniejsze potrafiły uśmiercić szczoteczkę. Ach, ta moja przezorność. Jeżeli chodzi o stronę główną, to widnieją tam takie podstawowe informacje o czasie szczotkowania, efekcie szczotkowania wyrażonym w procentach, stanie główki szczoteczki, która oczywiście jest wymienna, co jest myślę oczywiste. Tutaj Oclean rekomenduje wymienianie jej co około trzy miesiące lub gdy przekroczymy czterysta minut jej użytkowania. Wtedy właśnie w tej zakładce możemy ją zresetować. Zanim jej nie wymienicie, to nie resetujcie tych danych, bo jest to proces już nieodwracalny. Gdy ją wymienimy, zresetujemy, to oczywiście są naliczane od nowa. Ja jeszcze tego nie robiłem, ale jest dobra wiadomość. Z informacji, jakie udało mi się uzyskać, to końcówki są kompatybilne ze wszystkimi wersjami szczoteczek Oclean. Z Chin można je ściągnąć w promkach w fajnych cenach, ale i nawet bez promek, czy to nawet w Polsce nie są zbyt drogie. No i oczywiście też jest stan naładowania szczoteczki, o czym też wspominałem wcześniej. Jest ta ikona ulokowana na górze. Jeszcze krótko zatrzymam się przy efekcie czyszczenia i historii. W zakładce efekty czyszczenia są wyciągnięte średnie naszego czasu szczotkowania i nacisku. Możecie sprawdzić, czy efektywny czas ustawionego waszego programu jest równy z rzeczywistym czasem, który poświęcacie na szczotkowanie oraz czy nacisk jest wystarczający. Bo jak wiecie, nie może on być ani zbyt mocny, ani zbyt lekki.
A historia to nic innego jak raport rozbity na dane dzienne i dane miesięczne. Możecie przejrzeć każdy dzień, w którym uzyskacie dane o efektywności waszego szczotkowania. Natomiast dane miesięczne są rozbite na trzy sektory: czas trwania szczotkowania, wynik szczotkowania i czystość, a poniżej trzy dodatkowe dane. Jest tego dosyć dużo, można w tymi danymi się fajnie pobawić i fajne wnioski powyciągać, jeżeli kogoś to interesuje. No a teraz przejdźmy do programów. Jest ich sporo, jak zresztą teraz widzicie na ekranie. Na głównej stronie są wybrane, tutaj po przejściu na trzy kropki można wybrać ich więcej. Oczywiście nie musimy się ograniczać tylko do nich. Możemy skorzystać z dwóch opcji: inteligentnej rekomendacji i programu niestandardowego. Inteligentna rekomendacja to ustalenie swojej płci, daty urodzenia, typu uzębienia, nawyków osobistych i stopnia wybielania zębów. Oczywiście można wejść w tą opcję również inaczej, przechodząc do swojego profilu i uzupełniając go. A po kliknięciu rekomenduj, aplikacja wybierze nam odpowiedni tryb pod wcześniej wpisane dane. Program niestandardowy to nic innego jak programowanie swojego trybu. U góry wybieracie mniej znaczące rzeczy, czyli ikona i nazwa programu, a poniżej najbardziej istotne rzeczy. Możecie dodać sześć osobistych kroków, które finalnie złożą się na cały program. I w każdym kroku możecie manipulować czasem trwania szczotkowania, trybem, czyli czyszczeniem, wybielaniem czy masażem oraz pozycją. Pozycja to nic innego jak drgania, a raczej ich intensywność i ilość. Przynajmniej ja tak to rozumiem. Czwarty poziom to czterdzieści tysięcy uderzeń na minutę. Nie wiem, czy to jest dobre słowo, bardziej może wibracje. Wszędzie jest mowa właśnie o tych czterdziestu tysiącach, ale z tego co zauważyłem, są one osiągane właśnie na tym najwyższym trybie, na tych niższych no nie do końca moim zdaniem. Jest to wtedy mniej. Teraz tak szybko pokażę Wam stworzenie przykładowego programu. Dodamy sześć kroków, każdy po trzydzieści sekund, o innym trybie i pozycji. I aby go użyć, po zapisaniu możecie kliknąć użyj teraz. I to wszystko. Takich trybów niestandardowych możecie stworzyć trzy. Dobra, dobrnęliśmy do końca. Jeżeli dalej to oglądacie, to bardzo Wam dziękuję. Wspomnę, że musicie pamiętać o jednej ważnej rzeczy. Opcja wybielania czy ogólnie używanie takiej szczoteczki nigdy nie zastąpi scalingu i piaskowania, czy przede wszystkim regularnych wizyt u stomatologa. Myślę, że to jest oczywiste. Ale na pewno jest łatwiej utrzymać zadowalającą czystość jamy ustnej dzięki właśnie takiemu urządzeniu. Ja szczerze mówiąc, z perspektywy kilku miesięcy nie zmieniłbym jej już na zwykłą. Jestem bardzo zadowolony z wyboru, jaki dokonałem. Myślę, że warto w nią zainwestować. Takie jest moje zdanie. Dobra, na dziś to tyle. Dzięki za wszystkie subskrypcje i trzymajcie się.